Witam Państwa serdecznie i dziękuję, że jesteście ze mną. Bardzo się cieszę z Waszego zainteresowania i nie tylko rozkładami, horoskopami, ale również tym, co mam do powiedzenia w tych pogadankach. Dzisiaj powiem coś fajnego na temat nakręcania takich negatywnych myśli o partnerze, dlatego że często macie te relacje i te relacje są różne, jesteście i szczęśliwe, i nieszczęśliwe i czasami widać, że za bardzo przytłaczacie tego partnera. Nie zawsze tak jest, nieraz to jest też od strony kobiet, ale głównie macie w głowie nakręcanie tych negatywnych myśli, na przykład on też potrzebuje swobody, też potrzebuje wyjść gdzieś i nie chciałby, żeby na przykład była taka sytuacja, że on musi się z tego wytłumaczyć, tak jak syn musi wytłumaczyć się mamie. To nie na tym polega. Wtedy on, kiedy wychodzi i jest ze swoimi przyjaciółmi, czy tam ze znajomymi, czy u kolegi, czy gdzieś, nie czuje się na luzie, tylko czuje się pod takim pręgierzem i czuje się niespokojny i tak naprawdę y, cieszy się tym, że jest tam, ale nie za bardzo będzie mu się chciało wracać, jeśli będzie wiedział, że będzie musiał się ze wszystkiego wyspowiadać. No. Więc y, przede wszystkim zawsze tutaj mówię na ten temat, y, kiedy do mnie piszecie i kiedy rozwiązuję z Wami jakiś problem w tygodniu. Tutaj taki problem też y, miałam z jedną panią, która właśnie nakręca negatywne myśli niepotrzebnie o partnerze. To znaczy, że jak on wychodzi, nie można od razu myśleć, że aha, miał być na godzinę szóstą i jego nie ma, to znaczy pani mnie pyta w kartach, y, oczywiście można to zobaczyć y, na drugi dzień, bo to tego samego dnia się tak nie da. Dlaczego nie przyszedł o godzinie szóstej, tylko przyszedł o siódmej i czy rzeczywiście był tam, gdzie był, czy być może był gdzie indziej, a może dlaczego był taki milczący, dlaczego do niczego między nami nie doszło, albo dlaczego był taki zamyślony i tak dalej. No, pewnie też to można sprawdzić na drugi dzień w kartach, bo myśli zawsze przychodzą, karty pokazują myśli danej osoby, zdarzenia dopiero na drugi dzień. Ale jeśli chodzi o te pytania, to właśnie w waszych głowach powstaje wtedy no, na pewno te wszystkie negatywne myśli. I tak negatywnie nastawiona kobieta, kiedy wraca ten mężczyzna do domu, no to on na sam jej widok, to on już jest zestresowany i też nie wie, co ma zrobić, bo zaraz będą pytania, a na pewno nie będzie wierzyła, na pewno będzie źle, więc no, zachowują się też nie tak, jak powinni, czasami się kłócą, czasami nie chcą się kłócić, ale no zawsze jest to takie niemiłe, niefajne. I to jest tak, że powinniście dać szansę, jesteście dorosłymi ludźmi i nie jesteście zobligowani czasowo. Nikt was nie rozlicza z czasu waszego życia. Tak jak mówią, każdy ma swój czas, ma swoje życie i każdy z tego życia korzysta. I jeśli na przykład wy chcecie gdzieś wyjść z koleżanką, czy spotkać się ze znajomymi, nie zawsze ten mężczyzna przecież musi z wami iść, choć nie popieram takich sytuacji. <laughs> Ja y, teraz może jest troszkę inaczej, ale wcześniej, kiedy byłam znacznie młodsza, y, nie uważałam w moich czasów czegoś takiego, że ja mogę iść do koleżanki sama. Po prostu sama bym nie wyszła, bo nawet bym nie miała takiej potrzeby. Oczywiście mój mąż też nie chciałby wyjść do kolegi sam, bo też nie miał takiej potrzeby. Ale miał swoje zainteresowania, więc wtedy, kiedy na przykład wychodził i siedział sobie w swoich hobbystycznych zajęciach, wówczas ja zostawałam sama i też wynajdywałam sobie zajęcia. Niekoniecznie szłam, szłam do koleżanki, bo to nie było dla mnie taką ważną rzeczą, żeby akurat wychodzić z domu. Ale przeważnie to no, w tamtych czasach to było czytanie książki, ja to lubiłam, miałam wtedy spokój i mogłam spokojnie sobie poczytać, więc sama sobie znalazłam coś, co lubię. Ale jeśli jak już mówię o tych nakręcaniu tych negatywnych myśli, to powinniście zwrócić na to uwagę w ten sposób, że jeśli wychodzi, nie ma czasu, czy wróci o szóstej, czy wróci o dziesiątej. Ważne, że wróci, bo to o to chodzi, żeby on wrócił do domu na noc. Zrelaksowany, szczęśliwy, zadowolony, czuł się wśród swoich znajomych i kolegów też, że nie jest zobligowany czasowo. Wiadomo, jeśli są jakieś obowiązki, umówiliście się na coś, że w czymś Wam pomoże, no to tak, to ma to znaczenie na pewno. Ale jeśli po prostu on idzie i będę później, no to Fajnie i powinniście wziąć to pod uwagę, że jest to miłe. On wtedy wróci uśmiechnięty, on będzie wiedział, że nie musi się wytłumaczyć, a sam nawet może zacząć rozmawiać, jak było, co było i bardzo łatwo możecie wychwycić, jeśli by nie mówił prawdy. Natomiast jeśli będziecie robić z tego dramat, no to powstaną kłótnie, a ja potem siedzę i to wszystko rozwiązuję. No, a czasami jest tak, że potem on mówi, że potrzebuje czasu, odsuwa się, że, że to nie jest tak i to są właśnie te braki komunikacji. Wy jak wychodzicie z koleżanką gdzieś tam czy cokolwiek, bo tak się teraz dzieje w tych czasach często, czasy też się zmieniają, że jest więcej zainteresowań na zewnątrz, można wychodzić gdzieś, pogadać i nie zawsze ten mężczyzna jest szczęśliwy, że musi siedzieć i gadać z jakimiś kobietami zupełnie o tym, co jego nie dotyczy, ale też na przykład kobiety chcą między sobą porozmawiać i pogadać o tych facetach, troszkę naplotkować, no to po co on ma słuchać, kiedy mają to zrobić, no. Więc też czasem chcą wyjść. Więc też nie jest fajnie, jeśli byście wracały do domu, a on by takie przepytanki robił, a o której będziesz, a co robiłaś, a gdzie byłaś. To już wynika ze złego zachowania i na przykład często wy to widzicie wtedy, ale nie widać tego odwrotnie, jeśli w ten sposób się zachowujecie. Też są y, takie sytuacje, y, w ostatnim tygodniu y, tutaj w kartach miałam, że po dłuższym czasie spotkaliście się, no i było romantycznie, fajnie, była fajna noc. No i pytanie do kart, bo już dwa dni i on się nie odzywa. No właśnie. A czy ty się odezwałaś? Bo to też jest ważne. Na przykład spotykacie się i na przykład długo się nie widzicie i jeśli dochodzi między wami do takiego intymnego spotkania, no to w tych czasach to tak jest, że mężczyzna też myśli i też się zastanawia, jakie ta kobieta ma oczekiwania. Musicie wiedzieć, że ci mężczyźni też do mnie piszą, ci mężczyźni też się pytają takie rzeczy, że na przykład spotkałem się, no ale ona już jest, już jest chętna, a to, a to może nie jest dobrze, bo może chce tylko to, a nie chce czegoś więcej, a może w jej życiu jest ktoś inny. Też są takie pytania, że nie odzywa się, nie chce też powiedzieć, yy, też mówi, no nie napisała, nie oddzwoniła. Ja też wtedy pytam, no, no to trzeba się zapytać, dlaczego nie zrobić tego pierwszego kroku? A przede wszystkim, jak się spotykacie i chcecie spędzić taki romantyczny wieczór, ale macie coś na myśli, że to było długo i macie zamiar, żeby to było przedłużane, to należałoby ze sobą o tym po prostu porozmawiać, powiedzieć, zapytać, jakie ma plany.
Na drugi dzień też się odezwać. To nie jest, to nie są już te czasy, że tylko mężczyzna musi się odezwać, bo to będzie nieładnie, jak się odezwie kobieta. Teraz już jest troszkę inaczej. Trzeba się odezwać, chociażby dzień dobry, chociażby nawet wieczorem, podziękować za fajny wieczór, czy tam y, na przykład coś tam wysłać ciekawego z, w środku dnia. I wtedy, jeśli nie mamy informacji po jakimś tam, bo to nie znaczy, że teraz będziemy zarzucać go jakimiś es em esami i wiadomościami, bo oni też tego nie lubią. I najlepiej, jak już pisze się taką wiadomość, to jest dobrze napisać w trzech, czterech zdaniach, bo jeśli będzie elaborat, to też nie przeczytają środka, tylko początek, a potem koniec. Bardzo często tak jest, wiem to z doświadczeń własnych, bo też takie elaboraty potrafię pisać. No, ale wracając do tematu, to macie tam spotkanie, noc i cisza, więc przede wszystkim, tak jak mówię, powinniście porozmawiać, zapytać, niż tworzyć sobie w głowie, a pewnie się chciał zabawić, a może chciał to, może chciał tamto. On też tak o tym myśli i przede wszystkim jak myślicie o sobie, to on też to odbiera i on też patrzy, aha, no byliśmy ze sobą, była fajna noc, ona się nie odzywa, jest cicho, więc pewnie jej na tym nie zależy, więc nie ma co i zawijam żagle. I tak też się dzieje, więc to też ma znaczenie, też ta komunikacja. Brak komunikacji niestety to jest pogłębienie potem tego wszystkiego, co w waszych relacjach nie można odbudować. Ja też nie jestem jakimś ekspertem od relacji, ale po prostu mówię z życia wzięte różne takie przykłady, który, z którymi na co dzień się spotykam, które na co dzień mnie tutaj dotyczą, więc na co dzień rozwiązuję takie problemy. I też chciałam powiedzieć właśnie co do tego, że czasami ktoś Wam się podoba, chcecie na przykład tą osobę poznać, chcecie się bardziej zbliżyć do tej osoby i nieważny tutaj jest wiek, chociaż też powiem, że nagram coś dla tych pań, co mnie prosiły pięćdziesiąt plus i <laughs> nawet więcej. Więc nawet jeśli chodzi o kobiety w naszym wieku, mogę powiedzieć, ponieważ ja też mam pięćdziesiąt dwa lata, więc jestem już pięćdziesiąt plus, więc jeśli chodzi o takie spotkania, to też należałoby troszkę się odważyć. W dzisiejszych czasach mężczyźni są strasznie dziwni w późniejszych latach. Młodzi mężczyźni niestety szukają rozrywek bardzo często. Czasami popadają w rozrywkowe kobiety i ci spokojni mężczyźni właśnie Trafiają na takie nieciekawe rzeczy, chociaż takich tych mężczyzn już można powiedzieć takich młodych, spokojnych to praktycznie nie ma, ale się zdarzają. Natomiast mężczyźni, którzy już są w wieku ponad czterdzieści lat, mają ze sobą jakieś tam przeżycia, to już często też myślą bardzo wygodnie. Bardzo często są takie relacje i nie mówię, że to musi być wygodnictwo ze strony partnera, może być ze strony partnerki, może być ich i obopólna też wygoda. Każdy żyje w swoim domu. Spotykają się na przykład na weekendy, na kilka dni, jadą sobie gdzieś, a potem każdy wraca do swoich obowiązków, do swojego domu, nie mieszkają normalnie ze sobą, bo uważają, że tak będzie lepiej, każdy ma swoje życie, ale są lojalni wobec siebie i takie spotkania są fajne. Nie mówię, żeby były fajne, dlatego że na całe życie, dlatego że każdy sobie wybiera i niektórzy lubią takie życie i są kobiety, które bardzo chcą na przykład, żeby ten mężczyzna był zawsze przy niej i rano, i w nocy. Są takie kobiety, które tego potrzebują i dobrze się z tym czują, ale również są takie kobiety, które patrzą troszeczkę na to inaczej, że dlaczego ona ma wszystko robić, niech on też coś od siebie da i ona wtedy od siebie też troszkę da i to też pasuje dla kobiet, tak jak powiedziałam, pięćdziesiąt plus jest to bardzo fajną rzeczą, jeśli na początku rozmawiając ze sobą, czy spotykacie się poprzez różne portale społecznościowe, czy przez jakieś inne, to fajnie jest po prostu tak rozpocząć jakąś relację, dlatego że macie możliwość poznania bardziej tej osoby, zaangażowania tej osoby, bo jeśli on tylko chce po prostu spędzić fajnie czas i potem się zawinąć i lecieć do innej kobiety, no to od razu to wyjdzie, to od razu będzie wiadomo, dlatego że jeśli zamieszkacie razem, no to tego nie zauważysz bardzo szybko. Natomiast jeśli każdy będzie miał swój dom, no to on cały czas będzie zabiegał, on będzie się starał, on będzie pytał, on będzie dzwonił. Wtedy macie szansę zobaczenia, jak to jest zdalnie, a ważne, żeby troszeczkę pomieszkać poza sobą i troszeczkę ze sobą. No wtedy najlepiej poznajemy tą drugą osobę. Jeśli oczywiście, mówię, osoby się nie znają, poznajecie się dopiero, to są zupełnie dwie różne sprawy, jeśli osoby znają się bardzo dużo lat. Ale czasami też tak bywa, że znasz kogoś bardzo długo, wiele lat, a potem okazuje się, że to nie jest jednak ta osoba, o której myśleliście. Też tak, też tak się zdarza.
Teraz y, przede wszystkim jeśli chodzi o te dzwonienie, pisanie i kontaktowanie się, y, to też, też ma na celu, że y, ostatnio też rozmawiałam z jedną panią, <laughs> która myślę, że mnie słucha zawsze, więc on się od-, odzywa raz na jakiś czas. No okej. I teraz tak, brak komunikacji, brak określenia między sobą y, jakichś zasad, to, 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 to się też nic nie zmieni. Więc jeśli on wie, że ma pozwolone i może po prostu się nie odzywać, no to on nie będzie się odzywał, on nie będzie wyczuwał, że on musi zadzwonić i na przykład albo wysłać es em es a w postaci dzień dobry, co słychać, jak spałaś. No jeśli y, nie ma ku temu potrzeby, no to on tego nie będzie pisał, nie będzie uważał, że to za stosowne, że, że to tak można, że to tak może być fajnie, więc to też ma znaczenie, w jaki sposób tutaj między sobą macie te komunikacje, więc powinniście jasno postawić sprawę. Tak, jeśli spotykamy się, to spotykamy się, ja piszę es em es a, no to on odpisze. On się tego nauczy. Jeśli on nie pisze, to ty napisz tego es em es a. Jeśli on nie proponuje spotkania, to ty zaproponuj to spotkanie. I wtedy zobacz, co on powie, czy on będzie chciał tego spotkania, czy nie. A kobiety bardzo często teraz w ostatnim czasie właśnie, a to ja poczekam. No, on jeszcze mi nie zaproponował spotkania, on jeszcze się nie określił, co ma powiedzieć, no i czekamy, a czas po prostu leci i szkoda marnować czasu właśnie na takie sprawy, bo to, to czas to jest na naszą korzyść. No, jak się dużo mówi, no to muszę trochę popić. No więc i teraz na koniec powiem, że dużo kobiet szuka tych mężczyzn, to znaczy kontroluje dyskretnie po tych lajkach, po tych portalach, po Facebookach. Ja wiem o tym, bo też o to, o to pytacie i <laughs> uczycie mnie różnych rzeczy, jak potrzeba coś wyszukać. Ale tu jest też pokazane, bardzo często jak o to pytacie w kartach się pokazuje jako to negatywna rzecz, dlatego że to nie jest dobre takie kontrolowanie, sprawdzanie. Bardziej jest, żeby nie myśleć o tym, że on coś mógł zrobić, tylko po prostu zapytać. Zapytać, jeśli macie jakieś podejrzenia, coś Wam się nie podoba, gdzieś tam jest jakaś informacja, ktoś Wam coś przekazał, to jeśli nie będziecie na ten temat rozmawiać, to po prostu nie rozwiążecie tego i nakręcanie tych negatywnych myśli po prostu wprowadzacie negatywne zdarzenia, negatywne różne rzeczy, które dzieją się potem w waszym życiu. Nie możecie sobie z tym poradzić i potem wracacie z powrotem z partnerem, który mógłby być z wami i pytacie się, co zrobić, żeby wrócił. No właśnie, trzeba zacząć od początku. Nie nakręcać negatywnych myśli, nie nakręcać się nad niczym, no i wtedy wróci. No. To wszystko, co mogę dzisiaj dla Was tak ogólnie powiedzieć w takiej krótkiej pogadance i niedługo będę wracać do rozkładów, także życzę Wam wszystkiego dobrego i dziękuję Państwu.